Cześć moi drodzy, jestem Sou, ze mną jest...
Bonkol, siemaneczko.
I będziemy dzisiaj nagrywać, nie wiem ile, ile rzeczy nam się uda nagrać, ale zaczniemy może od, od takiej gry, która się nazywa Overcooked. Gra jest bardzo ciekawa, znaczy taka trochę zabawna, trochę ciekawa, trochę fajna.
No. Jedyny problem jest taki, że trzeba faktycznie przyjechać do siebie i, i pograć na jednym komputerze, bo niestety nie ma opcji.
Myśmy tu już opanowali, żeby była. Ja będę grał e, murzynkiem.
Tak, tak, przez Nvidię, a ja zagram takim kurde z zębami.
Ja jestem murzynkiem, e, a Bonkol jest tym z zębami. Cała gra polega, no weź tam, okej, naciśnij.
Właśnie, na czym polega?
Cała gra polega na tym, żeby ugotować jedzenie.
Dobra, ale my czy jesteśmy razem?
Tak, tak, tak. My jesteśmy razem.
Dobra, to ty musi, musimy się porozumiewać.
E, musimy zrobić zupę grzybową.
Ja jestem po lewej stronie.
Ja ci podaję grzyby. Masz grzyb, grzyb, trzy grzyby.
Dobra, biorę grzyba. Co ja muszę z grzybem zrobić?
Tnij, tnij, tnij.
Dobra, już go tu daję.
Tnij, nie, nie ten. Tnij dalszego.
Dobra.
No i do tego, teraz szybko do, do tego, do garnczka.
Go garnka. Dobrze, już ci go robię.
No. Szybko dorzuć drugiego, bo się tamten ten zacznie gotować.
Dobrze, dobrze, już biegnę.
Dobra. Masz już trzeciego chyba. No, bierz, bierz. A ja teraz cebulę jeszcze wezmę tu. Masz i już ją krój.
Dobrze.
A czemu nie dołożyłeś, do złego dołożyłeś ten? Do...
Co? Do dobrego dwa były. Teraz zmiana stron.
Nie, do...
Co my musimy...
Szybko!
Co my musimy robić cebulę?
Wracaj tam, bo się pali.
A czemu my tak zrobiliśmy?
No i się spaliło. O Jezu, o Jezu, gaśnica!
Eee, no to, ale powiedz mi, kogo była wina w tej kuchni?
Gaśnica?
Nie ma gaśnicy. Gaś to. Ej, to...
Nie, pożar! Zajęło pół statku.
Kurde, bierz to. Ja bierze, że tutaj przynajmniej ten... To po połowie ceny sprzedamy. O kurde, nie mogę tego...
Bo ty nie zrozum...
Ja pierniczę.
No nie, weź to wyrzuć do zlewu, do śmietnika to wyrzuć.
Do śmietnika, dobra.
A nie dajesz... Z... Nie! Płonie!
Dobra, idę, muszę przyspieszyć.
Dobra, ty może podawaj po prostu składniki, a ja się zajmę tym, co, co trzeba myśleć tutaj przy tym.
Mhm. Czy masz myśleć? No jasne, że tak. Dobra, y, trzy pieczary.
Dobra, wywaliłem. Gdzieś zginął jeden ten. No pieczarki mi podawaj.
Ni... No dobra, już ci daję pieczary. Raz.
Patrz. Zrzucasz pieczarkę.
Dwa pieczary. Pieczary i tu cebul...
Patrz, ja ją kroję.
cebulę jeszcze jedną ci daję.
Dorzucam drugą pieczarkę.
No.
I powiedz mi, jak chciałeś zrobić w dwóch osobnych garnkach zupę z trzech pieczarek?
Bo chciałem dwie zupy naraz zrobić.
Ale i po co, jak nam była jedna potrzebna?
Ale żeby już była gotowa, może by ktoś przyszedł, wiesz, chętny.
Dobra, teraz ją będziesz do wystawienia, ona będzie szła.
Dobra. O kurde. To muszę do wystawienia. Dawaj, on powinien być zadowolony.
Dobra, poszła, udało się.
Dobra, to cebulę, ja idę tam teraz.
Cebulowa.
Dawaj, podawaj mi. Kurde.
No idź tam, dokładaj do tego.
No już idę.
Ja cebulkową już tutaj cebulę. Dobra, dwie cebule jeszcze tam dorzuć.
Raz.
Teraz pomidory ja idę kroić.
Dwa. Trzecia cebula gotowa.
Dobra, i czekaj, i krój już pomidora.
Pomidorowa teraz.
Krój już pomidora.
Ja już stawiam garnek.
Już drugiego pomidora krój.
Nie mogę garnka wziąć, taki wariat. Dobra, to ja już to ściągam i już tu podaję.
Dobra.
Biorę garnek. O kurde. Pomidoróweczkę zrobimy.
My z niczym nie zdążymy, wiesz? To trzeba tą cebulową na ten, na gar...
Zdążymy na pewno z czymś. No to dawaj, ty już tam na, nakładaj i ty mi ją zostaw.
na... Na talerz. Ja już idę ją sprzedać.
Dobra. Trzy. Ja już cebulę biorę.
Dobra, cebulowa.
Ciacham cebulę.
Masz tu jeszcze cebulę jedną i ją od razu ciachaj.
Dobra, ściągam pomidorówę. Pomidorówa do nałożenia.
A to czemu jej od razu na talerz nie wziąłeś?
I garnek już biorę.
A, dobra, mam ją.
Dobra, ce- cebulowa.
Okej.
Pyk. Pyk. Ja sobie cebulę pociacham.
Nie ciachaj na tym, tym, bo mi, znaczy, bo wiesz, na tym po lewej ciachaj, jak jest.
O kurde, prawie tam się wydarzyło dobrze.
Dobra, pomidorowa, jeszcze dwa pomidory trzeba.
Poczekaj, bo mi się spali.
Biegnij, tą cebulę dołóż.
Biegnę.
Jak tą cebulę dołożysz, to wystygnie.
O, dobra.
Dobra, i pomidora mi ściągnij. Gdzie jest drugi garnek?
No właśnie, garnek jest po prawej stronie, bo tyś nakładał, wiesz?
Już ci idę podać, już ci idę podać.
Dobra. Dzięki.
Czekaj, bo są tu umyte naczynia.
A kto je myje, powiedz? Czy jest ktoś odpowiedzialny za to mycie?
Tak, jest też taka funkcja mycia, ale nie w tej planszy. W tej planszy dostajemy chyba gotowe.
Dobra.
Dobra.
Zaraz będę pomidoróweczkę.
Pomidorówka, pomidorówka, zaraz ją wykładasz na stół.
No, no, no. Kurde, nie zdążyłem.
Ja ją wyłożę sobie sam. Dobra, spokojnie.
Dobra. To ja idę po rzeczy już. Biorę pomi...
Nie, ja ci ją podam, ja ci ją podam, musisz ją wydać do sprzedaży.
Dobra, idę.
No, a ja już pomidorka kroję.
Pomidorówka z ryżem. Raz.
Szybko, pomidorek, pomidorek.
Pomidorek.
Tnij sobie, znaczy tnij tego drugiego, no co mi go podajesz?
No, muszę go już dawać, stary.
Dobra.
Cebula.
Pieczarki, pieczarki, pomid- teraz pieczarki muszą iść.
O nie. Stary, osiem sekund.
Co osiem sekund do końca?
No, przynajmniej włożymy pomidorówę. Dawaj.
Szybko, podawaj!
Aj, aj, aj. Ale dobra, ale to ja...
Jest szef, ty musisz w ogóle zapomniałeś mówić.
Tak, ale pierwszy... Jest szef, dobra, musimy tak mówić. Ale ja pierwszy raz gram, więc ja teraz już wiem, co robić.
Musisz mówić jest szef. Teraz już wiesz co robić. To jedziemy samochodem naszym.
Teraz już wiem. Jedź.
To jest nasz food truck.
Dobra, to jest festiwal food trucków.
<laughs> Dobra, ja dalej jestem murzynkiem.
No, to może będą jakieś fajniejsze rzeczy, chyba że burgery teraz będą super burgers.
Mhm.
Dobra.
Dobra, ale to będą różne burgery, więc musisz uważać.
Uuu, dobra. Buła, to czekaj. Buła.
Sałata, pomidor, mięso.
Buła, sałata, pomidor.
Ale co mi ją tu podajesz? Je trzeba kroić od razu.
Dobra, mięso ja już idę, kurde, bić.
Patrz, sałata, pomidor. Bije się tutaj, najpierw je trzeba poszatkować.
Tu, czemu tu się bije? O kurde, to już wiem.
Pomidor.
Wszystko przeze mnie będzie. Ja będę może mięsami się załatwiał, co? Kurde, zała...
Ja już tutaj ogarniam mięso. Ty idź, w ogóle szatkuj to mięso przed wsadzeniem.
No dobra. Oczywiście, że tak.
Dobra, jeszcze burger z samym mięsem ma być. Co, co ty robisz?
Odsuwaj się.
Aha, dobra.
Dobra, burger to mięso, pomidor jeszcze tam musimy dać.
No to weź go wsadź, dobra.
Dobra, i mięso będę ściągał.
Tak, i jeszcze same mięso. Jeszcze daj bułkę. Daj bułę, daj.
Dobra, czekaj, ja już ściągnę to, żeby było, żeby nie spaliło się.
A ty bułę już byś zaniósł, to już byśmy to mieli. Żeśmy dostali napiwek za szybki ruch.
Dobra.
Mięso. Idę z patelnią.
Okej. Okay. Sałata, pomidor, mięso.
Sałata.
Mięso.
Robię. Jest szef, sałata gotowa.
Buł, buły nie ma.
Buła.
Stawiaj bułę.
Sałatę wkładam. I pomidor. Gdzie jest szef porobiony pomidor?
A już tutaj sałata raz.
Dobra. Do, burger do wydania.
To jest na pewno do wydania na talerz.
Na talerzu trzeba. Dobra. Jest szef, poszło, tip dostaliśmy. Dobra.
Samo mięso dołóż do tej sałaty i też idzie na, na wystawkę.
Mięs... Mięso, dobra, idzie. Ale żeście, kurde, tutaj porobili. Jest szef, talerz umyty. Poszło. Dobra, teraz...
Dobra, ty tam dokładaj ten, ja będę mięsa składł na patelnię, wiesz?
Dobra.
Idę umyć naczynia.
Bułeczka.
Myję naczynia.
Szef, sałata robiona. Bior- szef, biorę mięso.
No to już go wykładaj. Mięso, mięso i wykładaj. Pat...
Czysty talerz musi być. I zaraz już widzę, że drugie mięso. Ściągam mięso, szef.
Mhm.
Dobra, porobiony.
Dobra.
Teraz jeszcze biorę pomidor, szef.
Okej, ja tu patelnię, biorę talerze.
Pomidorek i sałata.
Pomidor, mięso, sałata.
Dobra, ten pójdzie do wydania, duży.
To ja go zaniosę, ty rób resztę.
Ja już, ale żeśmy się nie dogadali. Gdzie są naczynia?
No on już stoi na naczyniach, wydawaj go.
Na, no to ja nie wiedziałem. Dobra, szef, poszło. Ściągam mięso.
O nie, wywaliłem tego, wywaliłem kapustę do śmietnika.
Dobra, już zrobiony burger. Szef, poszło.
Dobra, mięso jest wystawione.
Dobra, może naczynia trzeba umyć.
Nie, nie, zostaw naczynia, ja się zajmuję naczyniami.
To ja muszę przejąć teraz.
Dobra, burger, sałata.
Burger.
Sałata i mięso.
Zaraz mięso wsadzam, szef. Sałata jest zrobiona. Ściągam, szef.
Ta.
Idę do wydania. Poszło. Szef, minuta. Biorę mięso, ciacham.
Ciachaj, ja mam pomidora, ale tu jeszcze sałata jest potrzebna bardziej.
I sałateczkę. Dobra, ja już to kładę i ściągam mięso.
Mięso ściągaj i dołożymy do niego, do tego u góry.
Dobra, góra, no.
Już sałata do niego wchodzi, wskoczyła sałatka.
Dobra, wskoczyła. Do wydania?
Tak, do wydania z mięsem.
Dobra, szef, wyczyściłem talerz. Poszło.
Tu jest pomidoro, jeszcze, jeszcze patelnia z mięsem. Mięso dołóż do tego i będzie git.
Dobra, gitarka.
Yy, sama buła z mięsem zaraz będzie, następna. Sama buła z mięsem.
Przyspieszymy.
Ja muszę biec po ten.
Wydane. Dobra.
Myję naczynia.
Dobra, jeszcze może dociacham. Kurde, trzynaście sekund to już się nie opłaca.
Dajesz, dajesz, bo to buła z mięsem tylko.
No, dawaj ją.
Puść, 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 puść. Dajesz mięso, szybko, szybko, szybko.
No, dawaj, pok... Dawaj, dawaj, to zrób to ty, zrób to ty.
Nie, nie skończyło się.
Dawaj, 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 szybko. trzy, dwa, jeden.
Nie, nie.
Eee.
Ach, ale dwieście pięćdziesiąt dwa żeśmy mieli, to jest dużo.
Ale dwieście to może jest wystarczająco, czyli my musimy od, odblokować dużo gwiazdek, żeby przejść dalej, tak?
To jest dużo. Tak, nie, żeby... Nie, przechodzisz nawet jak jesteś leszczem, ale to chodzi o honor.
Mhm.
Mm. No dobra.
To chodzi o honor. Uuu!
Miasto.
Patrz, co się tu dobudowało. A tu może są jakieś tajne przejścia.
No.
Chyba nie.
Tam chyba nie ma.
Dobra. O nie. A nie, sześć gwiazdek, bo to trzeba kupować chyba za gwiazdki kolejne mapy.
Dobra. Dobra.
No, dajesz.
Kliknąłem i zobaczymy teraz, co to będzie za super akcja. O kurde, ready. Ja już widzę te potrawy.
Dobra.
Z gulasz pomidorowe. Dobra, bierę.
No, ale musimy jakoś tak ten.
Gdzie noże są na dole. No to ja już ci podłożę tutaj. Okej.
Dobra. Nie, nie przeszkadzaj mi, no nie przeszkadzaj mi.
Okay.
Idź, idź pod kolejnego pomidora, no ja już tu na dole patrz.
Ej. Nie, ja już idę po pieczary.
Nie, bo jak nie dasz mi pomidora, to mi się spali pomidorówka, Bonkol. No popatrz i ściągaj tą pomidorówkę szybko.
No.
A nie, ona jest gotowa, nie, ona nie jest gotowa. No.
No weź no. Gruby w kuchni. Idę po te pieczary.
Rusz, poruszamy się w ten, spali ci się, pieczara ci się pali.
O, zdejmij pieczarki. Dzięki za pieczarkę zdjętą.
O nie, zupa jest, tu jest talerz do zupy, o jest.
Dobra, to każdy swoje ten robi, tak? Nie, dobra.
Tak. Bo się pogubimy zaraz.
Popla.
Znaczy ja bym nosił, a ty na przykład krój i, i idź na dół, idź na dół, idź na dół.
No dobra, no, spoko. To ja już tutaj pieczarkowa wyłożona.
No, krój.
Pieczarkowa do wydania.
To rób drugą pieczarkową, rób, ale wydaj ją.
A ja myślałem, że ty będziesz wydawał jednak.
No nie, bo ty jesteś pod tym, no jak mam, powiedz mi, jak ja mam tam podejść?
Jasiu.
No nie podejdę tam.
Ja myślałem, że ty będziesz...
Nie, idź tą stroną drugą, nie zawracaj mi tego.
Dobra, to muszę przys...
Patrz, łazisz po prawej stronie tylko i tyle. Zrób...
Nie denerwuj się, Jasiu.
Dołóż pieczarkę, dołóż pieczarkę.
Hopla.
Masz jeszcze jedną pieczarkę i jeszcze jedną pieczarkę.
I już jest.
Ja już cebulę.
Złożyłem to, Jasiu. Super, super ten kucharz normalnie Sou Shibo.
Patrz.
Ty się znasz na tym, widzę.
I od razu cebulkową dorób.
Dobrze. No to teraz to idzie, kurde, jak z maszyny, nie?
No bo nie chcesz łazić ciągle przez moje pole, nie wiem czemu. No i tyle.
Dobra. Do wydania wydaję. I cebulka, bym potrzebował cebulkę, to...
Cebulowa ci się zaraz ten... Ja idę myć naczynia.
Dobra, spoko. Ściągnę ją. Ściągnięta cebulowa, do, dorzucam. Cebulkowa się dzieje. Dobra, w międzyczasie dzięki za talerz.
Okej.
Ce- cebulkowa poszła.
Jeszcze jedna cebulowa. Szybko, weź ją wydaj, bo jest końcówka. Dobra.
Jaka końcówka? Jeszcze z dwie minuty, stary. Cebulka poszła, dzięki.
Jeszcze jedna cebulka i zaraz będą pomidory. Dołóż cebulę. Dołóż cebulę, ja już po pomidory idę.
Dobrze, mamo.
I później jak nie będziesz miał nic tu na dole, to idziesz ten, no.
Dobra.
Cebulę, aha, bo ona się już prawie robi. Dobra, pomidor.
Cebulkowa.
Pomidory.
Bo pomidorowa prawie w tym samym czasie musi iść. Teraz cebulową wypuszczaj, bo się będzie koniec.
Poszła, wypuszczona w ostatniej chwili.
Dobra.
Klient zadowolony.
Pomidorową rób, a ja będę pomyję naczynia, wiesz?
Dobra. O kurde, nie tutaj, nie trafiłem. Dobra.
Szybko, szybko, szybko z tą pomidorową. Dobra, tej drugiej pomidorowej nie wiem, czy ją zdążymy. Będzie najwyżej na trzecią.
O kurde, coś nie zrobiona. Jeszcze chwila, dobra. Nie.
Nie, przeszła już ta pomidorowa.
Poszło, dobra, przeszło.
Masz dwie pomidorowe, masz jeszcze te pomidory.
Dobra, lecę. Panie, panie, co pan tak siekasz?
Bierzesz.
Wezmę sobie talerz.
Dobra, masz cebulę.
Dobra, pomidorowa idzie na wydanie.
O Jezu.
Pomidorówka wyszła.
Masz cebulę tutaj i pieczarek teraz, tylko że cebula już nam w ogóle nie jest potrzebna do niczego, bo już się zepsuła. No, weź ten. Dobra, dołóż te pieczary.
Kurde, nie umiem trafić do garnka. Co ze mnie za kucharz?
Dobra, szybko. Ja już tu biegnę. Biorę to.
Kardy naczyń nie ma.
Cebulowa. Aha, jest jeszcze cebulowa. Dobra, to ja cebulową wydam.
Stary, dziewięć sekund.
Naprawdę?
No, dziewięć. A, pięć! Jasiu, pod presją nie pracuj! Dobrze, poszło.
Jest, poszło.
Uff, sto czterdzieści cztery, słabo.
sto czterdzieści cztery, to będzie jedna gwiazdka, słabo.
Ale dopiero pod koniec teraz już. Tak jak ktoś mi tu szef, szef kuchni powiedział, że mam ci nie wchodzić, to już potem wiedziałem.
A nie, dwie gwiazdki, patrz. No bo ja nie rozumiem, po co ty chciałeś się ze mną?
Nowy szef shop pracz.
Nowy szef shop pracz, ale on na wózku jest, nie chcę nic mówić.
<laughs> Ale my dostaniemy do, za niego dotację.
Ty, a naciśnij, bo będziemy patrzeć na tego shopa non stop.
Dobrze. To dawaj jeszcze jeden.
Patrz, mamy piętnaście gwiazdek, a żeby to odblokować, zobaczymy ile jest. osiem chyba, tak?
Osiem. Mhm.
Patrz, i co my wydamy? osiem gwiazdek?
Ja bym chciał tam jechać.
A nie wydajemy ośmiu.
Jaka kuchnia.
Patrz, jest dwie za sto czterdzieści, dwieście byśmy musieli zdobyć.
Ja już jestem ready.
No, dobra.
I teraz zobaczymy dopiero jak się w kuchni. Patrz, tu nie będziemy sobie zawadzać. Patrz ile miejsca. Burger.
Dobra, to ja robię mięsa.
Dobra.
Ja robię mięsa, tylko będę, będę, tylko będę smażył mięsa co, ciągle.
Sałata. Po co mi pomidor? Buła. Ale tu źle są teraz te bułki, wiesz?
Trzęsienie ziemi!
Co się stanie?
Nie wiem!
Ja nie, mo- nie możemy razem.
Pękło!
Już nigdy razem nie będziemy.
Co teraz?
Stary, ja mogę zesko- ja mogę zeskoczyć, ale nie mogę wskoczyć.
Ale nie możesz wrócić.
No dobrze, że tam mięsa nie mamy. Mięso się zrobiło.
Ale tam są buły.
Dobra, tu sałata. No i na talerz to wrzucam, wiesz?
I jest. Mhm.
To tu może bułek naniosę, tak wiesz, kurde, będzie super.
Wiesz co, problem jest z mięsem jest problem.
A te trzęsienie ziemi ciekawe, czy będzie tak różnie występowało, wiesz?
Mi się wydaje, że ono raz w tą, raz w tą będzie. Ej, czemu mnie popchnąłeś?
No, rób mięsko.
Dobra, ja robię mięso tylko.
Wiesz, po prostu się boję.
Mhm.
Chyba wydaje mi się, że teraz będzie w drugą stronę to trzęsienie.
O nie.
A nie, ono jest jednak tak samo.
Dobra, ja tu mam mięso jakby co, to tam ściągnij to mięso na dole.
Dobra. Ja je daję do buły i co mam jeszcze? Pomidora i sałatę dać. Czy ty już masz tą bułę z pomidorem i sałatą?
No. Ja ci tam jakąś bułę. Ja już mam bułę, ale tylko, nie wiem czy jest czysty. Jest z mięsem, dobra, to ja wydam tego czystego z mięsem. Czysty burger wychodzi.
Dobra.
Dobra. Ja ci tu bułek naniosę, jakby co. Mięso się robi. To jest duży burger, ja już go na talerz daję.
Okej.
Wychodzi.
Ta. Dobra.
Dobra, po, trzeba, może pozmywam.
Co jest potrzebne? Burger, sałata to mięso.
Dobra, mięso.
I biegnę! Zmywanie!
No to super, żeśmy trafili.
No zostawiłem.
Tam się spali.
No dobra, ale patrz, ile jest czasu.
No dobra.
Aha, że się spali ten. No dobra, to będziemy gasić najwyżej.
A gdzie jest gaśnica? Po tamtej stronie? O, panie.
Ta. Weź talerze pod burgery już daj. I mięso trzeba zacząć smażyć.
Dobra, ja sałatę tutaj ciacham. Czy zdążysz ugasić?
Ta. Znaczy mam je, ono nie się nie spaliło. Nic plate. Aha, plate.
Dobra. Składam burgera.
Dobra, okej, poszedł.
To...
Samo, samo z mię- sama buła z mięsem.
Sam, z, sam, dobra, ale nie mam talerza, nie mam.
To ja już mam bułę. Biorę, biorę bułę z mięsem.
Kurde.
Dobra, poszło.
Buła z mięsem. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Panie, co pan...
Jaka tam jest buła?
Tam jest, tu jest, o kurde.
O, idealna, taka jaką potrzebujemy. Tą na dole, to, to wie, bierz to, bierz to z dołu. To możesz razem z talerzem do tego pod, nie musisz patelni brać najpierw.
O! Dobrze. Nie mam jak ci go podrzucić tam, to niech sobie tu czeka.
To mi go nie podrzucaj.
To ja będę ciucha, ciachał teraz mięso, wiesz? U góry ci się już mięso powolutku będzie... O ja.
Ja myję.
Dobra, ja ściągam to mięso u góry. Ściągam mięso.
Dobra, ja tu już wystawiam talerz i burgerka na nim kładę.
Ja też tego wystawiam.
Ogólnie, żeby talerze były po prawej stronie, wiesz.
Tu się, żeby nie... Tu jest mięso zrobione. Daję mięso do burgera.
Mięso, burger, to jeszcze pomidor i sałata. Bierz tego, bierz tego pomidora. Szybko, szybko pomidora z lewej.
O, biegnę!
I do mnie, do mnie!
O, do ciebie! Nie, do ciebie!
Rzuć go, rzuć go!
Nie mogę! Zrzucony na dół!
Ten ci już zrobił ten, ten, czy nie?
To ja muszę tu robić w międzyczasie. Dobra, sałatę robię. Jakby coś, to tutaj będą dwie sałaty obok zrobione.
Dobra, ja tu daję do, bur- do burgera mięso.
Przyspieszamy. Pomidorka robię.
No weź tego pomidora tam miałeś dorzucić, nie?
No, dorzucam.
Chociaż czekaj, patrz. Dobra, poszedł tak.
Tu sałaty brakuje. Kurde, sałatę. Panie, kto to zje?
Brudny talerz. No dobra, co tam?
Nie, mięsa nie mamy w ogóle, ani nawet się nie robi.
Nieważne, mięso niepotrzebne.
Time's up. Uuu, cztery nam zabrakło, żebyśmy mieli trzy gwiazdki.
O. Ale to my się wyrabiamy. Myślę, że do Masterchefa następnego będziemy mogli iść.
Mhm. O, czekaj, new competitive level unlocked.
I będzie super. Jest odblokowany. Uuu, to będzie dobre.
Uuu, bo tu można grać, moi drodzy widzowie, przeciwko sobie. No, to chodź jeden level zrobimy przeciwko sobie i później już nie będziemy, później już nakręcimy odcinek do ciebie z kolejnymi misjami.
Mm, będziemy próbowali. Dobra.
No to wróć tam do tego, ja nie wiem jak to się...
Dobra. No to ja wracam.
Wracaj, nie tak, musisz wracać takim przyciskiem po prawej B, quit.
Nie tak? Może tutaj. Quit. Dobra. Czyli new game?
Nie, jeszcze raz, patrz, taki prawy czar, no versus City trzy, daj.
Czy jeszcze raz, no zrobiłem. Versus City. Dawaj.
No i ja mam murzynka.
No ja mam tego z ząbkami. Pan Ząbek.
No i A A.
Teraz zobaczymy, kto jest lepszym kucharzem na mieście.
Dobra.
Gdzie ja jestem? O kurcze!
Dobra, pieczarkowa, ale ja nie wiem, gdzie są pieczarki.
Jak... O, a tu się...
O nie!
Tu się zmienia swoją postać. Dobra, mam...
A czemu cebula?
Stary... Pieczarka. A, to źle się tak robi, ci powiem. Trudne to jest.
Wiem właśnie. A! Czekaj.
Nie, no zostaw to. Ja muszę wykminić, jak to się zmieniało. Dobra, tu się tak zmieniało.
Dobra, ja daję tak.
Pieczarka.
Pierwszą cebulkę. Dobra. Bo ja nie wiem, którym ja jestem, wiesz, w danym momencie.
No, ja też nie ma tylko te, nie ma czegoś takiego, żeby to zobaczyć tak super.
Drugą cebulkę. No.
Pomidoróweczkę muszę zrobić.
Mi się zaraz zacznie palić. Mam nadzieję, że się nie spali. Okej.
Tu do wydania, szef. Nie! Tyś mi moją...
Okay.
Nie mogę!
Mistrz!
Nie!
Mistrz!
Coś ty zrobił!
<laughs> Mistrz!
Nie! To jest bez...
Pomidorówki!
Coś ty mi, złodziej pomidorówek!
Nie wiem! Aha, poszło!
Nie! Nie mogę już, ja już się pogubiłem teraz.
Poszło!
Już się pogubiłem.
Mistrz!
A kurde, panie.
Mistrz! Aj. Weź, Dawidek. Ja się teraz gubię.
Mm, bardzo dobrze ci.
<laughs>
Nie mogę po prostu z ciebie, nie?
Moi drodzy, łapka w górę, jeśli wam się podobała ta akcja, bo to była akcja mistrz.
Nie, no nie, no. Czarny kucharz.
Akcja pomidorówka.
Nie! Czekam. A, idź pan. Zdenerwowałeś mnie. Pan cebula jesteś, wiesz?
Czemu jestem pan cebula? A w ogóle oni razem mogą szatkować i to szybciej, widziałeś? Patrz, na przykład bierzesz tego pieczarkę, nie? Bierzesz pieczarę, patrz, i ten.
Mhm, biorę pomidora, no. Biorę, no.
I patrz, i oni razem szybciej szatkują.
Super. Super zabawa.
No.
<laughs> Nic nie chciałem.
Co mi wziąłeś, bo nawet nie zauważyłem.
Przez przypadek tam przeszedłem, wiesz?
Dobra. Mam dwie pieczary. Dobra, tu pieczarki ten. <laughs> Nie chcę ci nic mówić, ale masz minus dziesięć.
No bo kurde jesteś złodziej, no! Ja miałem gotową jedną potrawę i żeś mi tak porobił.
Jedną, a stary, tu jest potrzebne milion potraw, żeby mieć.
Aj, beznadziejne.
A nie jedną.
Beznadziejne.
Nie! Nie!
<laughs> Nie!
Nie! Nie! Nie!
Tak! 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 Pomidora mi chce ukraść! Bierz pomidora! No, no, no. Złodziejska gra. Gra pozorów tak zwana.
Dobra, i tak nic nie masz z tego.
Nie, czy tu pomidora bym dał? Dobra, talerz. Mm. Teraz czekaj, bo ja muszę cebulkę pokroić.
O kurde, pomidor mi... Aha, co ja miałem? Pieczarki kroić. O nie!
Mm.
Dobra.
Dobra.
Dobra. To strasznie skomplikowane, wiesz.
Hopla. <laughs> Cześć. Myślisz, że tak się nie da?
Dobra. Teraz będę uważał na złodzieja. Złodzieja pieczarek. Co tam jeszcze? Pomidorowa, tak?
Nie! Zostaw pieczarkę. O kurde! Pieczara się. Mm, nie dam rady. Ale wiesz co ci powiem? Żeś mnie porobił strasznie. Nie?
<laughs> Ja od razu czułem, że to tak trzeba zrobić, wiesz?
No, toś fajnie to czuł.
Patrz, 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 patrz. I tu pomidorówka, tu wchodzi.
Ja nie ogarniam, stary. <laughs> Dawaj!
<laughs> Wynoś się!
Dawaj!
Wynoś się!
No. Nie wydasz jej.
No odwal się od mojej tej!
No, nie, nie pozwolę ci, szef.
Nie pozwolę ci, szef.
No nie, ale i tak wygrałem, i tak wygrałem z tobą.
Nie wiem, które są twoje punkty. Moje siedemdziesiąt ja miałem. Nie.
Nie, ja miałem, bo ja tam miałem swojego murzynka, ja miałem siedemdziesiąt.
Nieważne. Moi drodzy, to jest oszukane. To powinno być, kurde, nagrywane w przyjaźni i w miłości, a to było tutaj w oszustwie wszystko normalnie skąpane. I powiem tak, ta potrawa, która była kradziona, mam nadzieję, że nie smakowała temu klientowi, bo tak...
No. To była najlepsza potrawa, to była najpyszniejsza, mówię ci.
Nie. No nic, no.
No, tak więc moi drodzy, to jest koniec. Gra nazywa się Overcooked. No my w nią jeszcze kiedyś tam pewnie zagramy. Zaraz sobie do Bonkola nakręcimy odcinek na kanał, to tam sobie zajrzycie.
A jak można przetłumaczyć overcook? Przegotowani.
Rozgotowani.
Rozgotowani.
Rozgotowane.
Może w miłości, kurde, to były potrawy robione, no nie wiadomo.
Nie wiem, ale powiem ci pomidorkowa, ale to była akcja.
Zobaczymy. Dobra, wyzywam cię na wyzwanie, za chwilę kręcimy odcinek do mnie na kanał. Także Jasiu, zobaczymy, kto będzie.
No, to była najlepsza. Moi drodzy, trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Hej.
Cześć.